Przed zachodzeniem w niechciane ciąże. I fakt, że Empik chce usunąć tę książkę, czy usunął już tę książkę z działu dla młodzieży do działu dla dorosłych, jest przejawem ogromnej hipokryzji, bo chcąc uchronić młodzież przed tą publikacją, tak naprawdę pozbawia ich możliwości uchronienia się przed gorszym zagrożeniem, jakim jest niechciana książka, jaka jest niechciana ciąża. Co więcej, ta książka również daje wsparcie dziewczętom w ten sposób, że pozbawia je poczucia winy bez względu na to, jaką decyzję podejmą w sytuacji, kiedy znajdą się w niechcianej ciąży. To naprawdę jest rzeczywistość bardzo wielu nastolatek w Polsce i każda nastolatka, która znajdzie się w tej sytuacji, a także jej rodzice, po przeczytaniu tej książki nie tylko dostaną ogromne wsparcie i pomoc poprzez rzetelną informację, ale jednocześnie zostaną przestrzeżone przed tym, żeby nie podejmować żadnych drastycznych decyzji. Także ta książka powinna być lekturą szkolną, lekturą uzupełniającą na lekcjach edukacji seksualnej.